Witajcie, z tej strony Olek z kanału Historyczny Top, a to jest drugi odcinek naszej serii o dziejach starożytnego Rzymu. Jeśli nie widzieliście pierwszego odcinka, link macie u góry w opisie. Zachęcamy do zapoznania się z nim. Jak możecie się spodziewać po tytule, w tym materiale przyjrzymy się wydarzeniom mającym miejsce po obaleniu monarchii w Wiecznym Mieście. Tematycznymi dominantami tego odcinka będzie walka plebejuszy z patrycjuszami, wojny wczesnej republiki i kodeks 12 tablic. Całość zakończymy najazdem Galów na Rzym z 390 roku przed naszą erą. Oczywiście zanim przejdziemy do tematu odcinka, standardowo prosimy Was o łapkę, komentarz i suba z dzwonkiem, aby być na bieżąco z treściami na naszym kanale. W ten sposób nic nie umknie Waszej uwadze, a takie działania pomogą nam w dotarciu do szerszej grupy osób. Jeżeli pod tym filmem wbijecie 300 łapek w tydzień od premiery, otrzymacie od nas dodatkowy odcinek na inny historyczny temat w środę za tydzień. Ostatnio Wam się to udało, a my wywiążemy się w najbliższą środę z danej Wam obietnicy. Zaczynajmy! Gdy zażegnano zagrożenie powrotu Tarkwiniusza Pysznego na tron, a wojska Larsa Porsenny zostały pokonane pod Arycją, młodziutka Republika Rzymska rozpoczęła swe burzliwe istnienie. Z początku nie było to państwo republikańskie w dzisiejszym znaczeniu. Miało ono charakter arystokratyczny, gdyż dominującą pozycję miało około 50 rodów patrycjuszowskich, które stanowiły 10% populacji miasta. Zwykli obywatele co prawda dalej spotykali się na komicjach centurialnych, aby zatwierdzać ważne akty państwowe i sądzić przestępstwa zagrożone karą śmierci, lecz w odróżnieniu od czasów monarchii, decyzje tego organu wymagały teraz zatwierdzenia przez Senat. Dodatkowo w Rzymie istniała instytucja klienteli, dzięki której bogaci patroni, utrzymujący materialnie biednych obywateli, mogli przez nich wpływać na obrady i postanowienia komicjów. Co więcej, znaczna większość urzędów państwowych była zarezerwowana tylko dla patrycjuszy. Nie dziwi zatem fakt, iż po obaleniu monarchii rozpocznie się długoletnia batalia plebejuszy z patrycjuszami o uzyskanie praw politycznych. Brak osoby króla wymagał nowego rozdziału władzy w państwie. Rzymianie dokonali tego w dość osobliwy sposób, dzieląc władzę królewską, czyli imperium, między dwóch urzędników nazywanych z początku pretorami, a w późniejszych czasach konsulami. W praktyce dawna władza monarcha spłynęła w stanie prawie nienaruszonym na dwóch konsulów, którzy posiadali identyczne względem siebie kompetencje.
Oznaczało to przede wszystkim, że jeden z konsulów mógł zablokować działanie drugiego w przypadku konfliktu między nimi. Jednak aby uniknąć chaosu w państwie, unikano stawiania sprawy na ostrzu noża i dzielono się obowiązkami w duchu wzajemnych ustępstw. Kadencja konsulów trwała jeden rok, w trakcie którego sprawowali oni prawie nieograniczoną władzę w republice. Tak samo jak dawni królowie, byli oni głównodowodzącymi na wypadek wojny. Mieli prawo karania obywateli, ograniczone jedynie wyjątkiem apelacji od wyroków skazujących na śmierć lub wygnanie. Przysługiwał im także przywilej korzystania z ceremonialnego krzesła monarszego oraz do orszaku 12 liktorów. W rzeczywistości sprawy karne zlecano często kwestorom, czyli urzędnikom mającym na początku republiki uprawnienia, jakbyśmy to powiedzieli dzisiaj, prokuratorskie. Właściwie jedyną różnicą między władzą wczesnych konsulów a władzą królów rzymskich był brak kompetencji religijnych. Przeszły one bowiem na osobę zwaną Rex Sacrorum, a później na wybieranego dożywotnio Pontifexa Maximusa. W pierwszych latach istnienia nowego ustroju władzę zagarnęła bardzo wąska grupa arystokratów pochodzących z rodów Emiliuszów, Korneliuszów, Fabiuszów i w późniejszym okresie także Klaudiuszów. Wymienione rody żonglowały między sobą stanowiskami, rotacyjnie zmieniając się na najważniejszych stanowiskach państwowych. Prawdziwą cytadelą wpływów arystokratów był w dalszym ciągu Senat. W okresie wczesnej republiki ciało doradcze, zwoływane na wniosek jednego z konsulów. Nie oznaczało to jednak, że organ ten był jedynie dodatkiem do dwóch rządzących. Z racji krótkiej kadencji i braku doświadczenia, konsulowie potrzebowali częściej zasięgać rady senatorów niż rządzący dożywotnio królowie. Senatorowie zachowali także niepisane prawo sugerowania kandydatur na najwyższy urząd w państwie. W okresie monarchii senat proponował interreksowi człowieka, którego uważał za najgodniejszego sprawowania władzy monarszej. Teraz działało to podobnie, z tym, że propozycja dotyczyła przyszłego konsula, a nie monarchy. Przypuszcza się, że to właśnie Senat dbał o rozgraniczenie kompetencji obu konsulów w trakcie ich kadencji. Niewykluczone, że przez to uprawnienie w przyszłości Senat przestał być ciałem doradczym i zmienił się w organ nadzorczy nad władzą wykonawczą. Teoretycznie przedstawiciele plebejuszy mogli zasiadać w Senacie, lecz w praktyce przebicie się do wąskiego grona senatorskiego graniczyło z cudem. W rzeczywistości konsulowie, którzy tworzyli tzw. album senatorium, czyli listę aktualnych senatorów, mieli bardzo zawężone pole wyboru, zwłaszcza że senatorowie byli wybierani dożywotnio i jedynie poważne przewinienie lub niemoralne prowadzenie się jednego z nich dawało podstawę do usunięcia z piastowanego stanowiska. Ta niepisana zasada nosiła nazwę ad vitam aut culpam, czyli w tłumaczeniu do końca życia lub przewinienia. Oprócz wymienionych zmian w strukturze państwowej po przewrocie republikańskim, do grona urzędników najwyższego szczebla powołano również postać dyktatora.
Była to wyjątkowa funkcja powoływana tylko na czas zagrożenia zewnętrznego. Dyktator był nominowany przez jednego z konsulów i gromadził w swoich rękach władzę obu najwyższych rangą urzędników. Potem mianował on swojego zastępcę, nazywanego magister equitum, który był jednocześnie dowódcą rzymskiej konnicy. Jedną z oznak nadzwyczajnej władzy dyktatora było prawo do orszaku złożonego z 24 liktorów. Maksymalnie urząd ten mógł istnieć jedynie 6 miesięcy lub do czasu zażegnania niebezpieczeństwa. Po tym okresie dyktator był zmuszony oddać władzę, która powracała do konsulów. Tradycja głosi, iż pierwszego dyktatora powołano już w okolicach roku 500 przed naszą erą. Przypomnijmy jeszcze, że w dalszym ciągu istniały zgromadzenia centurialne, które wybierały urzędników państwowych i ustalały prawa Republiki Rzymskiej. Cechowały się one od czasów królewskich niesprawiedliwym podziałem głosów, według którego najbogatsi obywatele mogli bez problemu przegłosować biedniejsze klasy. Gdy dodamy do tego fakt, iż Rzym w V wieku przed naszą erą nie należał jeszcze do najbogatszych miast starożytności, w którym z bezwzględną konsekwencją karano niewypłacalnych dłużników, jawi się nam obraz państwa niezbyt przyjaznego dla najbiedniejszych warstw społecznych. Nie dziwi zatem rosnący opór dołów społecznych, stanowiących podstawę funkcjonowania miasta. Trudno określić dokładny moment podziału rzymskiego społeczeństwa na patrycjuszy i plebejuszy oraz wybuch pierwszego wewnątrzpaństwowego konfliktu na tle majątkowym, lecz przypuszcza się, że pierwsze oznaki kryzysu społecznego miały miejsce w V wieku przed naszą erą. Symbolicznym miejscem zgromadzeń burzącej się ludności stanie się wzgórze Awentyńskie. To właśnie tam, w miejscu, gdzie stacjonowali kupcy greccy, plebejusze będą praktykować swoją ulubioną metodę oporu – opuszczenie miasta i odmówienie coraz bardziej ciążącego obowiązku wojskowego, który to wraz z horrendalnymi karami za długi stanie się głównym powodem niepokojów. Według Liwiusza pierwsze wyjście plebejuszy na Awentyn miało miejsce w 494 roku przed naszą erą i wiązało się z odmową uczestnictwa w wojnie przeciwko Ekwom. Postawieni pod ścianą patrycjusze musieli iść na ustępstwa. Do zbuntowanych mieszkańców wysłano cieszącego się powszechnym szacunkiem Meneniusza Agryppę, który zdołał uspokoić nastroje wśród plebejuszy. Efektem protestu było utworzenie urzędu Trybuna Ludowego, którego zadaniem była ochrona interesów plebejskich przed samowolą patrycjatu. Obowiązkiem trybunów ludowych było przyjście z pomocą plebejuszom zagrożonym przez nadużycia konsulów lub dyktatorów. W zamian plebejusze zobowiązali się do chronienia swoich przedstawicieli, a było ich początkowo dwóch, nawet przy użyciu siły. Zabicie trybuna było uważane za najcięższą zbrodnię, przyrównywaną do świętokradztwa.
Trybuni mogli występować przeciwko aktom patrycjuszowskiej magistratury i dzięki prawu weta zawieszać ich wykonanie. Pomimo że nie byli to oficjalni urzędnicy państwowi, przysługiwało im uprawnienie do zwoływania zgromadzeń plebejskich i zasięgania w ten sposób opinii ludu. Prawo to nosiło nazwę Jus Agendi cum Plebe i z biegiem czasu przyczyniło się do ustanowienia oficjalnego zgromadzenia plebejuszy zwanego Concilium Plebis. Włączenie tego organu do rzymskiej struktury państwowej nastąpiło w 471 roku przed naszą erą wskutek ogłoszenia ustawy Lex Publilia. Na mocy tego aktu plebejusze mogli legalnie wybierać swoich przedstawicieli na zgromadzeniach.
Inny ciekawy wątek dotyczący walki plebejuszy z patrycjuszami z okresu wczesnej republiki wiąże się z postacią Spuriusza Cassiusza Vecelinusa, który trzykrotnie piastował urząd konsula. Było to w latach 502, 493 i 486 lub 484 przed naszą erą. Był on zasłużonym wodzem pełniącym funkcję magistra equitum podczas wojny z Latynami. Był także zwolennikiem powiększenia praw plebejuszy. Próbował m.in. nadać im ziemię zdobytą w wyniku walk z okolicznymi plemionami, co wzbudziło gniew potężnego rodu Fabiuszów. Gdy ci ostatni ponownie objęli po Spuriuszu Kasjuszu urząd konsula, postawili go przed sądem, który skazał wybitnego wodza na śmierć za zdradę stanu w okolicach 484 roku przed naszą erą. Pokazuje to, jak zawzięcie broniono patrycjuszowskich interesów przed zakusami najbiedniejszych Rzymian.
Rosnące niepokoje społeczne, których wyrazem było opuszczenie przez plebejuszy miasta, dały jednak w końcu do myślenia najbogatszym Rzymianom, decydującym o rozwoju Wiecznego Miasta, które w owym czasie prowadziło bardzo agresywną, ekspansjonistyczną politykę względem okolicznych ludów. Plebejusze byli trzonem armii rzymskiej ze względu na swoją liczebność. Prowadzenie wojen bez ich udziału było wykluczone. Nie dziwi zatem fakt, iż z czasem ten argument zaczął być głównym orężem plebsu, który stopniowo zmiękczał patrycjuszowski beton. Pierwszym znaczącym zwycięstwem najbiedniejszych mieszkańców było skodyfikowanie praw mające na celu ochronę ich bezpieczeństwa osobistego i majątkowego, które do tej pory było w znaczącym stopniu zagrożone samowolą patrycjuszy.
Pierwszym głosem domagającym się jasnego określenia praw i obowiązków obu społeczności było wystąpienie trybuna Terentiliusza Harsy z 462 roku przed naszą erą. Potrzeba było jednak jeszcze 10 lat, by przełamać opór patrycjuszy. Nastąpiło to najprawdopodobniej w roku 451 przed naszą erą, gdy przystąpiono w końcu do procesu kodyfikacji. Jak wielką wagę przywiązywano do tego aktu, pokazuje brak wyboru konsulów i innych urzędników państwowych na okres pracy 10 tzw. pełnomocników, inaczej decemwirów, których zadaniem było zredagowanie praw młodej republiki.
Przyznano im pełnię władzy w mieście na czas kodyfikacji przepisów prawa publicznego i prywatnego. Oczywiście pierwsza generacja decemwirów składała się wyłącznie z patrycjuszy. Gdy okazało się, że wybrane grono nie jest w stanie ukończyć zadania przed upływem roku, wybrano w ich miejsce nowych pełnomocników, wśród których znalazło się tym razem 5 plebejuszy. Jedynym członkiem obu decemwiratów był niejaki Appiusz Claudiusz, z którego inicjatywy do stworzonych przez poprzedników 10 tablic dorzucono jeszcze dwie, które Cyceron nazwie w przyszłości niesprawiedliwymi. Autentyczność historii związanej z drugim decemwiratem jest jednak dość wątpliwa. Podejrzewa się, że pod koniec działalności kodyfikatorów odmówili oni oddania władzy i uwzględnienia żądań ludu, co spowodowało zamieszki w mieście i drugą secesję plebejuszy w 449 roku przed naszą erą. Ponownie postawieni przed ścianą patrycjusze powołali w miejsce decemwirów konsulów Waleriusza Potitusa i Horacjusza Barbatusa, którzy dokończyli dzieła kodyfikacji, znanej w historii jako Kodeks 12 tablic. Był to bezsprzecznie sukces najbiedniejszych warstw społecznych, które w końcu miały pewność co do swoich praw i obowiązków. Najważniejszą nowością był zakaz pozbawiania życia człowieka bez wyroku sądu, co ukróciło nieco jurysdykcyjną samowolę najbogatszych. Kodeks 12 tablic w sferze prawa publicznego definiował przestępstwa przeciwko społeczności i ustanawiał kilka nowych zasad ustrojowych. Łagodził on także wszechwładzę pater familias w rodzinie. Od teraz istniała możliwość uwolnienia się syna spod władzy ojca, którą należało poprzedzić symbolicznym trzykrotnym oddaniem potomka w niewolę i wykupieniem go. Kobiety zyskiwały prawo do bezceremonialnego wyjścia za mąż poprzez zamieszkanie z wybranym mężczyzną w jednym domostwie. Po śmierci ojca dziewczyny stawała się ona wolną osobą, gdyż w takich przypadkach nie przechodziła pod władzę swojego męża. W duchu liberalizmu poluzowano regulacje dotyczące zrzeszeń handlowych oraz dysponowania spadkiem. Od teraz spadkodawca mógł swobodnie rozporządzać swoim majątkiem ruchomym. W kodyfikacji nie zabrakło jednak miejsca na zapisy zupełnie archaiczne. Do najciekawszych smaczków należą przepisy dozwalające na wykrojenie kawałków ciała niewypłacalnego dłużnika przez wierzycieli oraz kary za uprawianie czarów, w szczególności gdy ofiarą guseł padły czyjeś plony. Dziwne było także ujęcie przestępstw przeciwko porządkowi publicznemu jako przestępstw związanych z obrazą bóstwa. Może to pokazywać, jak bardzo twórcom zależało na utrzymaniu porządku w mieście po latach społecznych niepokojów. Nie był to też jedyny akt prawny dotyczący praw plebejuszy, który wydano w tamtym czasie. Prawie od razu po ogłoszeniu kodeksu trybun Kanulejusz zgłosił projekt ustawy zezwalającej na małżeństwa pomiędzy patrycjuszami i plebejuszami. Akt prawny znany jako Lex Canuleia został ogłoszony w 445 roku przed naszą erą. Ten sam Kanulejusz rok później przeforsował ustanowienie funkcji trybuna wojskowego o władzy konsularnej. Do stanowiska tego mieli dostęp również plebejusze.
Wybór tego organu przeplatał się z wyborami na konsulów, do których mieli zbliżone uprawnienia. W późniejszych latach istniały okresy, gdy trybuni o władzy konsularnej zastępowali na długi czas konsulów jako najwyższych urzędników w państwie. Tą zaskakującą innowację tłumaczy się chęcią pozyskania jak największej liczby zdolnych dowódców spośród ludu w okresie intensywnych walk z sąsiadami. Niestety kodeks 12 tablic nie zachował się do czasów dzisiejszych i fragmenty jego zapisów przetrwały jedynie w pracach późniejszych legislatorów. Pomimo części przestarzałych regulacji, był wielkim osiągnięciem kultury rzymskiej, które w dużej części utrzymano w mocy aż do końca istnienia państwa. Kodeks 12 tablic był dziełem zwięzłym i jasno napisanym, prawdziwym fundamentem pod przyszły rozwój prawodawstwa rzymskiego i swoistą furtką na prawnicze salony dla języka łacińskiego. Co do głównego celu, uznania praw plebejuszy, uspokoił on na pewien czas najbiedniejszych, nie był to jednak ostatni akord walki klasowej w Republice Rzymskiej. Na razie jednak załagodzono tarcia społeczne na tyle, by plebejusze mogli wrócić do swojego najważniejszego zajęcia z punktu widzenia patrycjuszy – służby wojskowej. A wierzcie mi, republika na gwałt potrzebowała wtedy stałego dopływu rekruta.
Po wygnaniu etruskich Tarkwiniuszy i obaleniu monarchii, Rzym zdjął z siebie na własne życzenie parasol ochronny w postaci etruskiej protekcji. Załamanie się dominacji Etrusków w regionie pociągnęło za sobą wyzwolenie się miast latyńskich spod władzy tego ludu. W Italii nastąpił czas nowego rozdania, do którego Rzym nie przystępował wcale w roli faworyta. Co więcej, przystępował do niego w roli samotnego wilka, lub bardziej wilczycy, przeciwko której zwrócił się teraz cały Związek Miast Latyńskich, który uwierzył w swoje siły po pokonaniu Larsa Porsenny pod Arycją.
Swoją szansę w owym czasie wyczuło miasto Tusculum, które odgrywało niegdyś ważną rolę w regionie. Chciało ono raz na zawsze pogrzebać rodzącą się rzymską potęgę i samo objąć przodownictwo w regionie. Pomiędzy wojskami rzymskimi a tuskulańskimi doszło prawdopodobnie do bitwy nad jeziorem Regillus w 496 roku przed naszą erą, która stała się jedną z legend wczesnej republiki przez rzekomy udział mitycznych bliźniaków Kastora i Polluxa po stronie Rzymian. Związek Latyński szybko jednak musiał pogodzić się z Rzymianami. Było to skutkiem plagi napaści na miasta latyńskie ze strony półdzikich ludów zamieszkujących Apeniny. Nie mogąc pozwolić sobie na prowadzenie dwóch kampanii militarnych jednocześnie, Związek Latyński zawarł w 493 roku przed naszą erą układ z Rzymem, zwany Foedus Cassianum, od imienia wspomnianego Spuriusza Cassiusza Vecelinusa, którego proplebejskie poglądy zaprowadzą za parę lat na szafot. Układ zakładał utworzenie wspólnej armii obronnej na wypadek napaści. Połączonymi wojskami dowodziła strona wzywająca sojuszników do wspólnej akcji.
W 486 roku przed naszą erą Rzymianie zawarli także układ z ludem Herników z doliny rzeki Trerus, w wyniku którego przerwana została łączność między plemionami Wolsków i Ekwów. Czas miał pokazać, że było to bardzo rozsądne posunięcie. Ekwowie byli bowiem niebezpiecznymi sąsiadami od czasu opanowania przez nich jednej z przełęczy w łańcuchu górskim Algidus. Najeźdźcy utworzyli tam w okolicach roku 460 przed naszą erą bazę wypadową do ataków na tereny Związku Latyńskiego. Rzymianie w odpowiedzi wysłali swoje wojska w celu wyparcia Ekwów z gór Algidus. Wpadły one jednak w zasadzkę, z której Rzymian wybawił na wpół legendarny Lucjusz Kwinkcjusz Cyncynat. Z tą postacią wiąże się jedna z ważniejszych legend założycielskich republiki. Mianowicie, po skończonych bojach dawny konsul Cyncynat osiadł na wsi i oddawał się pracom rolnym. Gdy Ekwowie ponownie zagrozili miastu, Rzymianie zdecydowali się oddać władzę dyktatorską emerytowanemu Cyncynatowi. Wysłannicy Senatu mieli zastać dawnego konsula podczas pracy na roli. Gdy wysłuchał ich próśb, ubrał togę, objął dowództwo nad wojskiem i poprowadził Rzymian do zwycięstwa nad Ekwami. Legenda ta miała podkreślać surowy tryb życia przodków, którzy położyli fundamenty pod późniejszą potęgę Rzymu. Ekwowie musieli ostatecznie wycofać się z gór Algidus po klęsce w bitwie z roku 431 przed naszą erą. Innymi dokuczliwymi najeźdźcami byli w owym czasie Wolskowie, którzy napadali tereny Ancjum od strony pasma górskiego Lepidus. Ich bazą była nadmorska równina latyńska, którą opanowali po opuszczeniu siedzib nad rzeką Liris. Walki z Wolskami dały początek jeszcze innej legendzie założycielskiej, związanej z postacią Marcjusza Coriolana, któremu William Shakespeare poświęci wiele lat później jedną ze swoich tragedii. Koriolan był cenionym dowódcą, szanowanym za swój wkład w walki z Wolskami. Został jednak wygnany z miasta za skandaliczną propozycję złożoną głodującym w owym czasie plebejuszom. Mieli oni otrzymać przydział zboża w zamian za zgodę na likwidację niedawno utworzonego stanowiska trybuna. Wyrzucony z miasta Koriolan stanął w odpowiedzi na czele Wolsków i obległ wraz z nimi Rzym. Od zdobycia miasta miały odwieść Coriolana jego matka i żona, które wybłagały na nim odstąpienie od oblężenia. Jest wielce prawdopodobne, że legenda ta powstała na zamówienie plebejskich rodów Weturiuszów i Wolumniuszów, z których pochodziły matka i żona Coriolana. Historia o zacnych protoplastkach miała dodać splendoru tym niepatrycjuszowskim rodzinom.
Po uporaniu się z plemionami Ekwów i Wolsków nadszedł czas na rozprawę z Etruskami, wciąż zagrażającymi Rzymowi i miastom latyńskim. Najważniejszym ośrodkiem etruskiej władzy były wtedy Weje, miasto położone 20 km na północ od Rzymu, dorównujące mu wielkością.
Było uważane za twierdzę nie do zdobycia, rozłożoną na rozległym wzgórzu ze stromymi skarpami i otoczoną dodatkowo od trzech stron rzeką Kremerą, nad którą doszło w 477 roku przed naszą erą do bitwy między Wejentami a Rzymianami. Starcie to zakończyło się klęską Rzymian i hekatombą rodu Fabiuszów, których miało w bitwie zginąć aż 300. Ocalał rzekomo tylko jeden z członków tego rodu, który miał założyć nową linię znamienitej dynastii. Po 50 latach Rzymianie wrócili do rozprawy z Etruskami i w 426 roku przed naszą erą udało im się w końcu zająć Fideny, ostatni skrawek Lacjum znajdujący się w rękach nieprzyjaciela. Do ostatecznej rozprawy z Wejami miało dojść 20 lat po tych wydarzeniach. W 405 roku przed naszą erą Rzymianie wznowili działania przeciwko Wejom, decydując się na bezpośrednie uderzenie na to miasto. Zdawano sobie sprawę, że w starciu tych dwóch italskich potęg może być tylko jeden zwycięzca. Legenda mówi o dziesięcioletnim oblężeniu Wejów przez Rzymian, co ma oczywiście nawiązywać do zmagań Greków z Troją. Oblężonemu miastu próbowały przyjść z pomocą inne etruskie miejscowości – Tarkwinie, Kapena i Faleria, ale Rzymianie rozbili etruskie posiłki i ostatecznie zdobyli Weje w 396 roku przed naszą erą. Zwycięski dyktator Marek Furiusz Camillus nie miał litości dla pokonanych. Rozkazał rzeź mieszkańców, a ocalałych sprzedał w niewolę. Rzym podwoił swoje posiadanie i agresywnie wkroczył na tereny etruskie. Zwycięstwo to jest zwiastunem przyszłych krwawych, ekspansjonistycznych wojen toczonych przez Rzymian dążących do dominacji na Półwyspie Apenińskim. Jednak po wymazaniu Wejów z mapy nie było czasu na świętowanie triumfu. Italia stała się bowiem widownią kolejnej wielkiej wędrówki ludów, przez którą Rzym o mały włos nie podzielił losu zniszczonych Wejów. Nie, nie, nie bawimy się z wami w grę w klasy Julio Cortázara. Nie przeskoczyliśmy bez powodu 800 lat w przód, do czasu najbardziej znanej wędrówki ludów w historii. Na początku IV wieku przed naszą erą miało miejsce bowiem inne spore przemieszczenie mas ludzkich na europejskim kontynencie. W jego wyniku w 390 roku przed naszą erą u bram Lacjum stanęli Galowie wraz z wielką armią, bynajmniej nie nastawioną pokojowo wobec Rzymian. Ci w obliczu zagrożenia mieli otrzymać pomoc od jakże niespodziewanego sojusznika. Będzie to już jednak temat następnego odcinka.
To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszamy za tydzień na kolejną część opowieści o Wiecznym Mieście, w którym przekonamy się, jak Rzymianie poradzili sobie z najazdem Galów, jakie były jego skutki oraz wprowadzimy na scenę kolejny wojowniczy lud Italii – Samnitów. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie nam łapkę, zostawcie komentarz i suba z dzwonkiem. Dzięki raz jeszcze, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.